Lubię swoją pracę. Na początek dwie szklanki wody z cytryną i miodem na rozruch. Potem rowerek. Puste drogi fajne są. To moje stałe rytuały przed pracą. Na bazie papiery do rączki i wyjazd. I spokojnie podstawić się w miejsce akcji pod tytułem Jedzie nasz autobus. Nie ma złej pogody. Kiedy dobra muzyka gra, jakoś milej jest. Tutaj uśmiech kierowcy zrobi czasem robotę. Dobrze być miłym i pomocnym. I też się ktoś uśmiechnie z wzajemnością. Ale nieraz bywa, że są stresujące sytuacje. Jakieś kłótnie, jakieś pretensje, że spóźnienie, że za ciepło, że za zimno i tak dalej. Najlepiej jest wtedy trochę się poruszać.
Powolutku strasznie, powolutku.
Nabrać trochę powietrza w płuca.
Mogę gadać, bo to i tak będzie bez tego, wiesz?
Głęboki wdech i świeższy ruszasz dalej. Znów zaczynasz podziwiać świat. Znów wykonujesz to, o czym marzyłeś, jak byłeś małym, nieśmiałym chłopcem, który się nie poddał mimo tego i zrobił prawo jazdy przed czterdziestką. Dlatego nigdy nie jest za późno. Czasem młody człowiek nie wierzy w siebie z racji niedużego w życiu doświadczenia, którego nabierze wraz z wiekiem. Tylko spokojnie, jak na drodze. Musi patrzeć przed siebie, bo życie jest piękne i można zostać
Wszystko powycinam.
kierowcą autobusu i nie tylko.
Jak, jakie byś ujęcia chciał mieć, to wiadomo. Później jak po ludzi podjeżdżamy, też może tak, wiesz, stąd tak nakręcisz, wiesz? A, to ja ci pokazuję. O właśnie, o właśnie. Tu i później stamtąd, jak będziesz, jak będziesz chciał. Żeby było dużo takich różnych ujęć.